Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Konglomeratu Podcastowego. Z tej strony Michał Rakowicz, czyli Jerry, i jest ze mną dzisiaj Hubert Spandowski, czyli Mando. Czołem, Mando.
Cześć.
No i zgodnie z zapowiedzią nadrabiamy komiksowe zaległości gwiezdnowojenne dotyczące eventu Mroczne Droidy. Omawialiśmy krótko, czy mam nadzieję, że z waszej perspektywy krótko, czy niedawno, język mi się plącze, przepraszam, niedawno serię Star Wars, a dzisiaj sięgamy po naszego ukochanego Dartha Vadera, który to album zbiera, tak jak i Gwiezdne Wojny, pięć zeszytów od trzydziestego siódmego do czterdziestego pierwszego i tutaj ekipa odpowiedzialna za ten komiks się nie zmienia, bo za scenariusz odpowiada cały czas Greg Pak, a za rysunki odpowiada Raffaele Ienco, którego już wielokrotnie wcześniej w Gwiezdnych Wojnach widzieliśmy. No i Mando, poproszę cię, żebyś streścił pokrótce fabułę. Co tutaj Vader porabia na froncie walki z mrocznymi droidami.
Tak, to teraz będzie naprawdę krótko, bo no to umówmy się, samą fabułę tego pięciozeszytowego komiksu to można w dwóch zdaniach streścić. Rozpoczynamy od ataku plagi na Egzekutora, którą widzieliśmy w evencie Mroczne Droidy, no i nasz mroczny lord Darth Vader, który w tym czasie testuje swoją magiczną lancę i magiczną tarczę, którą zdobył wcześniej, żeby jakoś skupić tę swoją moc, która jest rozchwiana i nad którą nie panuje po otwarciu klatki Fermata. No zostaje wezwany tam, leci, robi rozpierduchę, walczy z plagą i wygrywa. No i tak naprawdę do końca on walczy z różnymi droidami, bo ląduje na planecie i jego własny droid zostaje e, zainfekowany i mamy kolejną walkę, jakiś tam pajęczak zostaje zainfekowany i mamy kolejną walkę. Cały czas mamy dialog pomiędzy Vaderem a plagą. No, ostatecznie również sam Vader zaszczepia się plagą po to, żeby walczyć z plagą i finalnie ląduje na Coruscant, by skonfrontować się z Imperatorem. Nie umiem tego lepiej streścić, bo i tak chociaż dzisiaj czytałem ten komiks, to teraz przed podcastem musiałem go przekartkować.
No, myślę, że dobrze <laughs> streściłeś fabułę, bo tak jak tutaj zauważyłeś i to jest chyba najważniejsze, to jest pięć zeszytów, ale Z jednej strony niby się dzieje dużo, tak jak mówiliśmy, że dużo działo się w Gwiezdnych Wojnach, natomiast tutaj to jest bardzo wyraźnie podzielone na takie w zasadzie zamknięte bloki i tak jak mówiłeś, zaczynamy od ataku na Egzekutora. I tak naprawdę tutaj ja ci powiem, że podobał mi się tylko jeden motyw i to niezwiązany bezpośrednio z Vaderem, czyli podobał mi się tak najbardziej, no bo w zasadzie poza tym to jest po prostu nawalanka, która jest no, w porządku. Od Vader uzbrojony w tarczę i, i lance, niczym właśnie jakiś rycerz nawala się z droidami. Natomiast tutaj mamy dosyć ciekawy motyw, gdzie z jednej strony Mas Amedda zaczyna czuć potencjał, żeby się pozbyć Vadera i próbuje to zrobić, a z drugiej strony mamy no, imperialne podejście do wykonywania rozkazów i, i do ewentualnego zniszczenia także swoich własnych ludzi. I tutaj w kontekście relacji dowódcy jednego z niszczycieli i dowódcy egzekutora, czyli to jest chyba generał?
Admirał Piett.
Admirał Piett, no właśnie, zapomniałem jego rangę, Admirał Piett i to, to było całkiem ciekawe. Nie wiem, czy tutaj to zwróciło w ogóle to twoją uwagę, czy w tym całym chaosie ci <laughs> gdzieś tam to umknęło.
No właśnie ciekawe, ale chaotyczne. Ja czytałem to w pociągu, więc troszeczkę odpływam czasami w pociągu i musiałem się cofnąć i to jeszcze raz przeczytać. Taki trochę chaos w tym miejscu, ale... Ale taki, no, no okej, okej, bo nie chcę krytykować, bo ten komiks akurat uważam, że jest jednym i tak z lepszych Vaderów.
Tak, no i, i tak jak mówię, tutaj jest fajny motyw, nie będziemy spoilerować, to sobie przeczytacie i po, po, pokona- po pokonaniu tego zagrożenia na egzekutorze Vader leci na Mustafar. No i tutaj mamy po pierwsze konfrontację Vadera z tym takim dziwnym pająkiem z samej początku, z samego początku tej serii w zasadzie, który też się wcześniej przewinął jeszcze w takim komiksie Revelations, o którym my sobie na którymś etapie może porozmawiamy. No i te, tak jak też sygnalizowałeś, no tu mamy z kolei kolejny atak różnych droidów i, i plagi na Vadera, który kończy się tym, co widzieliśmy w samym evencie Mroczne Droidy, czyli właśnie próby, próbą przejęcia Vadera przez plagę. No i osobiście uważam, że to jest chyba taki najsłabszy segment, no bo z jednej strony mamy no po prostu potyczki z droidami, z drugiej strony no mamy próbę mm, przejęcia kontroli Vadera nad mocą i zapanowania jakby nie tylko nad tym, tym takim zaburzeniem mocy, ale także w ogóle zapanowania nad swoimi emocjami. Tutaj znowu mamy te retrospekcje, które regularnie wracają w tej serii do, do przeszłości Vadera jeszcze jako Anakina Skywalkera. No i w zasadzie tyle. Jak ten fragment tutaj oceniasz na Mustafarze?
Wiesz co, no dla mnie ten środkowy segment to jest, no oczywiście, on się odróżnia od pierwszego segmentu i od ostatniego segmentu, ale to jest ciągle to samo. Ten, ten, ten pięciozeszytowy tom skupia się mniej więcej na tym samym, tylko w różnych lokacjach walczymy z droidami. Vader cały czas nieustannie, ciągle dyskutuje z Plagą. Głównie to Plaga mówi, a nie Vader. Vader jedynie jednozdaniowcami komentuje. I, I szczerze, czy to się dzieje na Mustafar, na Coruscant, czy na Egzekutorze, to jest mniej więcej to samo. I z jednej strony to jest minus, bo naprawdę tu pięć zeszytów można streścić w dwóch zdaniach, tak jak powiedziałem. Z drugiej to jest jednak plus jak na tę serię, bo nie mieliśmy chyba jeszcze tomu tak spójnego, tak bardzo spójnego, bo naprawdę te pięć zeszytów tutaj to jest jednoliniowych, niemalże. No, są przeskoki, o których mówisz, ale no cały czas dzieje się ten sam wątek, nie ma zwrotów akcji. To, co mówisz, retrospekcje, one są, ale są dużo mniej inwazyjne niż w pierwszych tomach tej, tej serii. One są tu kilka razy i powiedzmy nawet w konkretnym momencie, w którym on tam e, musi coś przemyśleć i wracają kadry znane z filmów.
Mhm, tak.
Nie ma tych przerywników, tysiąca przerywników pisanych czerwoną czcionką, tego bełkotu, który był wcześniej. Także pod tym kątem jest plus, ale no mówię, no to jest cały czas e, to samo, przecięte, tak jak mówisz, bo ten drugi segment nie tyle kończy się próbą przejęcia Vadera przez Plagę, co po prostu kończy się w scenie, w której Vader jest na, na, chyba na Mustafar w tej swojej twierdzy Vader w, w tym, w tym słoju regeneracyjnym.
Tak, mhm, dokładnie.
No i on tam wtedy jeszcze dyskutuje z Palpatinem, on odkrył, czego najbardziej nienawidzi, co jest całkiem okej. Okay. Mówię, no trochę te relacje Palpatine-Vader wkraczają na następny poziom, aczkolwiek to, to jest nadal cały czas drążenie tego samego. I, i, i mamy przeskok. I na te, na, na te jeden czy dwa ostatnie zeszyty, dwa, przeskakujemy na Coruscant, co nie jest jakoś bardzo odczuwalne w tym samym komiksie, bo No bo mówię, bo, bo tu po prostu skaczemy od lokacji do lokacji i Vader walczy z droidami, ale tak w tym miejscu jest ten segment, który był w głównym evencie, czyli właśnie gdy Vader poddawał się regeneracji, a Plaga go zaatakowała.
No ja o tym wspomniałem właśnie umiejscowieniu tego zeszytu z głównej serii, dlatego że przyznam się szczerze, że trochę w pierwszej chwili nie skumałem, w którym to mogło być momencie, nie? Bo właśnie tak jak mówisz, to jest tak liniowe, że tutaj zdaje się, jak się to czyta w pierwszej chwili, że Vader po prostu idzie z punktu A do punktu B, więc wiesz, tak gdzie tu był ten atak plagi, <laughs> którego tutaj nie widzimy? No, no i, i ostatecznie jest to w tym miejscu. I ja ci powiem, że jak przechodzimy na Coruscant, no to z jednej strony mamy znowu wałkowanie relacji z, na linii Vader-Palpatine, ale no tak jak to się zawsze sprowadza do tych niekończących się testów Palpatina, który po prostu rzuca biednemu Vaderowi kłody pod nogi, to ja ci powiem, że tu mi się podoba to, jaka jest podbudowa tej akurat konfrontacji, bo tu Pak zastosował taki manewr, że wychodzi od zemsty Sithów i od tej rozmowy Imperatora, czy jeszcze wtedy nie Imperatora, ale Palpatina z Anakinem Skywalkerem, kiedy jest wspomniana tragedia Dartha Plagueisa. I to jest w sumie ciekawy motyw, no bo ten nasz pajęczak mocy no jasno sugeruje Vaderowi coś, na co <laughs> biedaczek chyba sam powinien wpaść, że skoro Sithów zawsze jest dwóch i zawsze uczeń, który posiądzie wiedzę, wykańcza nauczyciela, no to powinien <laughs> chyba ku temu iść właśnie Vader jako aktualny uczeń Palpatina. No i w sumie to trochę zmienia tę dynamikę, nie? Że wiesz, my to z tego się przecież nabijamy od lat, nie? Że non-stop w tych seriach vaderowskich albo w jakichś pobocznych komiksach jest tak, że właśnie Vader się miota, a Imperator rzuca mu jakieś tam kolejne miniony, które mają go pokonać i, i, i wzmocnić z jednej strony albo zabić i właśnie, żeby miał tam jakiegoś nowego ucznia. No i to jest w sumie całkiem spoko, nie? Że mamy tego Vadera, który no w zasadzie konfrontuje się bardzo bezpośrednio, bo wprost atakuje Imperatora, zaraża się plagą, co też jest w sumie dosyć ciekawe, szczególnie właśnie z perspektywy tego ataku, który raz odparł wcześniej, tak żeby wykorzystać plagę do tak naprawdę własnych celów i, i nie wiem, wykorzystać droidy zarażone swoim własnym, można powiedzieć, wirusem. No i to prowadzi nas do, do konfrontacji, do podprowadzenia pod już też nie wiem, którą schizmę imperialną. No i to naprawdę czytało mi się całkiem spoko. A jak ty oceniasz właśnie kolejny, kolejną <laughs> konfrontację Vadera z Palpatinem?
Ja nie mam totalnie zdania ci powiem. <laughs> To z jednej strony okej, tak mam wrażenie, że robimy jakieś małe kroczki do przodu po tych tam dwudziestu latach, dwu, dupa tam dwudziestu dwóch chyba od czasu, gdy Anakin zmienił się w Lorda Vadera i faktycznie nie wiem, czy on na tym etapie dopiero odkrył, na czym polega zasada dwóch, I jak Sithowie mają przetrwać. Z drugiej strony, no, no to, no, no to nie jest nic nad, no, no, nad czym miałbym klękać.
No nie dochodzi do, do przełomu, nie? Tak naprawdę.
No. Tam ta, jak ona się, podadministratorka Moore sama zauważa, że gdzie się nie pojawi Vader, tam się pożoga i, i zniszczenie, chociaż on chce przywrócić porządek.
Mur. Mhm.
To, to no, odkryła też Amerykę. Ale no on postawił się imperatorowi i, i on może go pokonać, więc tutaj ta schizma imperialna, co ten ostatni kadr trochę mnie zmroził, e, nie pozytywnie e, pod kątem przyszłości tej serii. E, ale ja nie umiem tego komiksu rozłożyć tak na czynniki i powiedzieć, to jest fajne, to jest niefajne.
<laughs>
No mówię, no po kilku godzinach od lektury dla mnie to jest mimo wszystko papka nawalanka i trochę radość, że w sumie to było proste, spoko i nie pozostawiło niesmaku. I to już mi wystarczy, żeby zaliczyć tę lekturę do udanych.
No dla mnie cały ten album, tak żeby podsumować trochę moje odczucia w kontekście fabuły, bo zaraz jeszcze do wizualiów przejdę, to no uważam, że on był spoko, zgadzam się z tym, co mówisz, że właśnie na tle Vadera to poza tym segmentem z Sabe, który też dosyć mi się podobał, to to wydaje mi się, że był jeden z lepszych komiksów i bezapelacyjnie, bo to bezapelacyjnie to był najlepszy tie-in do tych wszystkich eventów, bo przecież no, te eventowe Darthy Vadery, no to, to w ogóle fatalnie ocenialiśmy, nie?
Tak, tak, zgadzam się.
<laughs> Gdzie, gdzie Pak po prostu jakby pisał bardzo często komiks obok eventu, albo wręcz jemu przecząc te, te, te historie.
Albo robił chaos, tak jak przy pierwszym Wojnie Łowcy Nagród, gdzie tam po prostu zwrot akcji to dwie strony.
Yy... Tak.
Tutaj nie, tutaj takich rzeczy nie robi, ale z drugiej strony mi się wydaje, że chyba lepiej to czytać w takim tomie, jak to zostało wydane w Polsce, bo to zrywasz ten plaster na raz, a jak ja bym miał czytać to jako serial i mieć co kilka zeszytów przebitkę na dwadzieścia dwie strony Vadera lejącego się z droidami, to chyba by mnie to męczyło, stopowało przy całym tym, w całym tym evencie.
Mhm, tak, zdecydowanie.
Tak to jest, mówię, tak to jest dobry tie-in, e, znaczy dobry, no nie, nie boli, czyta się spoko, nie, nie, wsto- nie stoi w sprzeczności z całym eventem, nie zaprzecza mu, jest po prostu to, to, no, nawalanką Vadera z, z droidami i tyle.
No tak, tak. A, a też na plus ja oceniam, że wręcz on dodaje sensowne rzeczy, no bo to jest to, co mówiliśmy przy okazji Lobota i co, co będzie melodią właśnie w tych wszystkich seriach. No Vader jest częściowo człowiekiem, a częściowo, no można powiedzieć, że droidem, więc tutaj ta jego dyskusja z plagą i ta próba, nie wiem, auto zainfekowania się plagą, żeby przejąć kontrolę, to wydaje mi się, że to jest też całkiem spoko pomysł. Głupawy oczywiście, bezapelacyjnie, ale ja to akurat w kontekście tej serii kupuję. I przechodząc do wizualiów, to ci powiem dwie rzeczy. Raz, świetne są okładki i ja po prostu trochę nie pojmuję, dlaczego seria, na którą fabularnie przeważnie narzekamy, ja mam wrażenie, że te okładki Vadera zasadniczo są dobre, a tutaj w tym albumie to podobały mi się naprawdę wszystkie i którejkolwiek by nie wybrali na okładkę tą wiodącą całego albumu, to byłbym zadowolony. A też Ienco, na którego też wielokrotnie narzekaliśmy, przede wszystkim przez, nie wiem, monotematyczność taką kolorystyczną i, i te jego takie rysunki, a, które są bardzo takie sobie. Tak nie wiem, czy on się już trochę wyrobił, czy tutaj przez to, że jest dużo nawalanki, no i kolorystycznie też mroczne droidy są specyficzne, no bo jest dużo tego fioletu i w dymkach i nie tylko, więc to, to też jakby dodaje koloru, ale wizualnie to też oceniam jako jeden z lepszych albumów. W ogóle czułeś różnicę, czy, czy nie, niespecjalnie jak, jak, jakoś ci się wyróżniał ten album na tle wcześniejszych Vaderów?
Znaczy okładka, ta, którą ostatecznie wybrano, mi się ona podoba, jeżeli chodzi o ten event, bo mm, tak, ja się zgadzam, one są naprawdę dobre te okładki, ale na niektórych to jest po prostu Vader, na niektórych e, Vader e, taki nie do końca czytelny może dla kogoś, kto nie zna serii, a tutaj mamy tę okładkę dużo droidów, idzie sobie Vader, jest fiolet, jest, są te budynki w tle, to całkiem fajnie wygląda na okładkę do, do eventu, nie? Szczególnie, że ten konkretny event to jest w sumie drugi event po tym pierwszym, po Wojnie Łowców Nagród, gdzie te tomy głównych serii yy, mają zmienione okładki.
Mhm.
W sensie są okładki pod event, bo tak było przy Wojnie Łowców Nagród, a potem Szkarłatne Rządy i Ukryte Imperium to były te normalne czarne z ramkami, nie?
Mhm, tak.
Więc tutaj mamy fioletowe loga i tak dalej, więc ta okładka całkiem fajnie wygląda. A wizualnie sam komiks yy, Te, mi się bardziej podobał niż te wcześniejsze Vadery, ale to może właśnie przez kolorystykę, przez to, że mm, mamy więcej tych fioletów, trochę, trochę to inaczej wygląda, bo, bo, bo wiesz, najmniej lubię, jak Vader jest gdzieś w jakichś takich jasnych barwach, jak Vader jest gdzieś na Naboo, czy na jakiejś plaży walczy, to, to mi tam najmniej zawsze pasuje. Tutaj mamy same lokacje, czy to właśnie korytarze Egzekutora, czy, czy jakiś statek, czy Mustafar, czy Coruscant, plus właśnie ta fioletowa, ba, ten, ten fioletowy odcień, plus te droidy, także wizualnie całkiem okej. No, ja, są, są elementy, których nie lubię u Ienco, te mm, najbardziej chyba tych rozprysków energetycznych, jak tam droid zostaje zniszczona, albo wiesz, jakaś blasterowa wiązka w coś uderzy, to te takie prostokąty, wybuch z prostokątów złożone, ale to są drobiazgi, pierdoły. Sam Vader mi się podobał i to, jak ten komiks jest narysowany, też mi się podobało. Jeszcze fabularnie podoba mi się, że on pomimo tego, że jak najbardziej rozgrywa się równolegle do wydarzeń głównych i przecina się z nimi, to nie wchodzi gdzieś tam w jakieś ważne wydarzenia te, tego głównego eventu.
Mhm. Tak.
To jest dobrze, bo, bo lepiej nie dawać Pakowi wchodzić w jakieś ważne wydarzenia i żeby on je pisał. Także <laughs> same plusy, same plusy.
No to w zasadzie z naszej perspektywy jesteśmy prawie przy połowie Mrocznych Droidów, które się w Polsce ukazały. Zostały nam Doktor Afra, Łowcy Nagród i drużyna D. Także
No to jesteśmy na półmetku, bo trzy już omówiliśmy.
tak, no i, i w zasadzie tutaj, no ja ci powiem, że ja niezmiennie podtrzymuję swoją opinię, że póki co ja jestem bardzo zadowolony, a w zasadzie no ja mówiłem w ostatnim podcaście, że jeszcze drużyny D nie czytałem, teraz już jestem po lekturze, więc ja ogólnie będę raczej chwalił ten, ten event, a tutaj po tych dwóch tomach, które jesteśmy, no uważam, że to naprawdę jest dosyć sprawnie rozpisane, z pomysłem widać, to jest cały pomysł na, na cały po prostu ten event i na podział pomiędzy poszczególne serie, także no mam nadzieję, że wkrótce porozmawiamy sobie o kolejnych tytułach z tego worka.
Znaczy ja trochę rozumiem tę krytykę, bo wiesz, po pierwsze czwarty event to w, w tak krótkim czasie przed y, epizodem szóstym, po drugie podejrzewam, że czytając to hurtowo, y, to mogłoby męczyć, bo to jest jednak mielone ciągle, wiesz, to, to samo.
To samo, nie?
No, przeczytaliśmy trzy komiksy i to jest mielone to samo.
Mhm.
My to sobie rozłożyliśmy w czasie, pamiętaj. A jakbyśmy to czytali zeszyt po zeszycie naprzemiennie, podejrzewam, że też bym marudził.
Znaczy wiesz, jeżeli chodzi o krytykę, to ja najbardziej uważam, że zasadne jest po prostu to, że tu jest absurdalnie wielka skala na bardzo krótkim okresie pomiędzy filmami, no, no ale umówmy się, że już na to narzekaliśmy wielokrotnie, że po prostu na bardzo krótkim ogólnie okresie pomiędzy epizodem czwartym a szóstym, no to przecież te serie komiksowe wszystkie to już natkały taką ilość wydarzeń, że to po prostu głowa mała. Więc ja to jakoś tam staram się, wiesz, nie wiem, wymazać z głowy, to może źle powiedziane, ale staram się po prostu bawić tymi historiami takie jak one są, a już nie zastanawiać się, że właśnie, że to jest bez sensu, że mamy tutaj inwazję na skalę dosłownie galaktyczną w momencie, kiedy jej nie powinno być, bo w zasadzie nikt, nikt o niej nie wspominał, no co, co w sumie jest bardzo dyskusyjne, no ale to, to trzeba zawiesić trochę niewiarę i zostawić to na boku tak naprawdę, wydaje mi się.
Mhm. No i mówię, no mnie się wydaje, że tak jak jest to wydawane w Polsce, jest to przyjaźniejsze do czytania, bardziej przyjazne, bo wiesz, historia opisana w Star Wars była spoko, ale jakbym ją miał co zeszyt przecinane łowcami Afrą, to pewnie jeszcze pozytywnie i nawalanką Vadera i znów wracamy do Lando, to, to by mnie to bardziej bolało, a tak jak na raz wchłonęliśmy historię Lando i Lobota, która była świetna, i na raz zdarliśmy plaster z Vaderem, to zupełnie inaczej się do tego podchodzi. Wiesz, siadasz do takiego Vadera, masz oczekiwania nisko i się cieszysz, że w sumie podskoczyliśmy trochę ponad tę poprzeczkę, nie? Więc, e, więc mówię, wydaje mi się, że ten konkretny event na pewno lepiej się czyta, tak jak my to czytamy.
No ja, mnie kusi w sumie, żeby może wrócić do Łowców Nagród, bo o tym mówiliśmy, żeby tak czytać naprzemiennie, bo na przykład to totalny off-top już od Vadera, ale ja pamiętam, że jak mój młody zaczął czytać Wojnę Łowców Nagród, no to on stwierdził, że będzie właśnie czytał tak naprzemiennie zeszytami i po, nie wiem, tam dziesięciu czy piętnastu zeszytach zrezygnował, odbił się od takiej formuły czytania. Więc ja tak jak ty o tym mówisz, o tym czytaniu naprzemiennie, to ja w ogóle się zastanawiam, czy czy ja bym tak chciał to czytać, nie? Bo jednak, wiesz, to, to ci atomizuje tę historię, nie? Jednak no, to są bloki tematyczne, bardzo wyraźne. I z jednej strony no, coś tam się zyskuje, no bo czasem dochodzi do tych przecięć pomiędzy tymi zeszytami w, w, w poszczególnych seriach, nie wiem, że postacie się spotkają albo że dochodzi do jakiegoś wydarzenia w evencie i tak dalej, no ale z drugiej strony no bardzo mocno rozbija to serię, jak historię w, dane, w ramach danej serii, nie? I a jeszcze tutaj na tym etapie na przykład, gdzie właśnie, wiesz, Afra to jest zakończenie Afry, Łowcy to jest zakończenie Łowców, A historia w Star Wars na przykład, no to jest bardzo mocno linearna historia Lando i, i Lobota, no to no nie wiem, dla mnie to się w ogóle trochę dyskusyjnie wydaje, nie, żeby tak to czytać, ale to mówię, to jest pewnie kwestia indywidualnych preferencji, temat na osobną dyskusję trochę.
Tak jest.
No dobra, to dzięki ci bardzo, Mando, za dzisiejszą rozmowę
Dziękuję ci bardzo.
i mam nadzieję, że się słyszymy wkrótce przy okazji Drużyny D. Na razie, cześć.
Cześć.
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!